Moi drodzy, będziemy dzisiaj rozważać Słowo Boże, które mówi nam o mądrości. Z pierwszego listu świętego Pawła apostoła do Koryntian. Bracia, nie posłał mnie Chrystus, abym chrzcił, lecz abym głosił Ewangelię. I to nie w mądrości słowa, lecz by, lecz by nie znieważyć Chrystusowego krzyża. Nauka bowiem krzyża głupstwem jest dla tych, co idą na zatracenie, mocą Bożą zaś dla nas, którzy dostępujemy zbawienia. W tych słowach święty Paweł potępia starożytną retorykę. Była to metoda wygrywania sporów, to znaczy posługując się umiejętnościami wypowiadania się i argumentowania, retorzy byli w stanie udowodnić cokolwiek, a w zasadzie przekonać tłum do dowolnej sprawy. I święty Paweł pokazuje coś, co intuicyjnie każdy z nas wie. To, że gdy człowiek zaczyna rozumieć, że jest manipulowany, wówczas próbuje odciąć się od tego, kto nim manipulował i w tym samym momencie również odciąć, od, odciąć się od wszystkiego, co ta osoba promowała. A więc gdyby ktoś posługiwał się retoryką, aby pozyskać uczniów, gdyby ludzie się w końcu zorientowali, że były to tylko słowa, które celowo miały ich przyciągnąć do chrześcijaństwa, wówczas te osoby, które by się zorientowały, uznałyby, że wobec tego całe chrześcijaństwo jest złe. I popatrzmy, to zjawisko istnieje w świecie. Może mniej przez retorykę dzisiaj współcześnie, ale za każdym razem, kiedy ludzie, że tak powiem, słabszej wiary, którzy gdzieś tam dopiero są na etapie poznawania chrześcijaństwa, dowiedzą się, że z jakimś elementem tego chrześcijaństwa jest coś nie tak, na przykład wystąpi jakiś skandal obyczajowy w kościele, wówczas stwierdzają, że wobec tego całe chrześcijaństwo jest do skreślenia. Dlatego też święty Paweł skreśla retorykę i wszelkie próby manipulacji i używania tej mądrości, ówczesnej mądrości światowej do głoszenia Ewangelii. Napisane jest bowiem: wytracę mądrość mędrców, a przebiegłość przebiegłych zniweczę. Gdzie jest mądrość, gdzie uczony, gdzie badacz tego świata? Czyż nie uczynił Bóg mądrości świata głupstwem?
Zwróćmy uwagę, że święty Paweł odcina się tu od dwóch rzeczy. Od mądrości i od przebiegłości. Z jednej strony mądrość kojarzymy z czymś dobrym, przebiegłość, przebiegłość z czymś złym. I tutaj święty Paweł pokazuje, że wszelkie sposoby uzyskiwania e, rozwoju przez człowieka niczym są wobec mądrości, którą Bóg daje jako swoją łaskę. I tu trzeba zwrócić na to uwagę, że zarówno ta mądrość, o której pisze święty Paweł, jak i przebiegłość po prostu nie może wejść na miejsce mądrości Bożej, bo w konfrontacji z tąże mądrością okazuje się być głupstwem. Czy wobec tego święty Paweł potępia mądrość jako taką? No nie. Sam jego sposób myślenia, sposób funkcjonowania również opierał się na filozofii greckiej, jak każdego wykształconego człowieka w tamtych czasach. Również posiadał ten sposób myślenia ukształtowany przez ludzi. Zakres pojęciowy, jakiego używał, również wywodził się z filozofii, z tej mądrości światowej, ale były to narzędzia chociażby właśnie do tego, do myślenia, do rozwijania się, ale nie do poznania Pana Boga czy do zbawienia, które Pan Bóg oferuje. Do tego mądrość ludzka nie prowadzi i prowadzić nie może. Do tego po prostu się nie nadaje. Skoro bowiem świat przez mądrość nie poznał Boga w mądrości Bożej, spodobało się Bogu przez głupstwo głoszenia słowa zbawiać wierzących. Tak więc Żydzi żądają znaków, a Grecy szukają mądrości, a my głosimy Chrystusa ukrzyżowanego, który jest zgorszeniem dla Żydów, a głupstwem dla pogan. Dla tych zaś, którzy są powołani tak spośród Żydów, jak i spośród Greków, Chrystusem, mocą Bożą i mądrością Bożą. To bowiem, co jest głupstwem u Boga, przewyższa mądrością ludzi, a co jest słabe u Boga, przewyższa mocą ludzi. Tutaj znów e, święty Paweł mówi, że e, po tym poznaje się słabość ludzkiego sposobu myślenia, że ten ludzki sposób myślenia nie jest w stanie rozpoznać Boga w dziele stworzenia. To znaczy, tak jak wcześniejsze czytania pokazywały nam, że mądrość Boża, czyli to umiejętność odróżniania dobra od zła i wybierania dobra, objawia się w świecie stworzonym przez Boga, który jest dobry i to dobro prowadzi do rozpoznania w świecie Boga, to skoro mądrość ludzka nie jest w stanie rozpoz- rozpoznając to dobro, albo nawet nie jest w stanie rozpoznać tego dobra, a nawet jeżeli to dobro rozpozna, to nie jest w stanie po tym rozpoznaniu odkryć twórcy tychże dzieł. Nie jest w stanie rozpoznać Boga. Więc skoro mądrość do tego nie jest w stanie doprowadzić, ta mądrość ludzka, wobec tego do, nie nadaje się do tych celów, do których niektórzy chcą ją używać. I nie tylko w czasach świętego Pawła, ale i dzisiaj niektórzy twierdzą, że Boga powinno się udowodnić metodą naukową, a już święty Paweł pokazuje, że to nie ma racji bytu, gdyż Bóg postanowił objawić się w inny sposób, objawić się nawet ludziom, którzy w mniemaniu tego świata mogliby być głupi, czyli ludziom, którzy nie znali w tamtych czasach filozofii, dzisiaj nauk przyrodniczych. W ten sposób objawia się ludziom. I co też ciekawe, święty Paweł mówi, że wolą Pana Boga, jakby jego kaprysem, jego zachcianką było to, aby właśnie, aby pokazać to odcięcie się od tej mądrości ludzkiej, Bóg wymyślił to sobie tak, z własnej nieprzymuszonej woli, że posłuży się głupstwem głoszenia słowa, czyli zwykłego wypowiadania się, rozmawiania, opowiadania historii, że posłuży się czymś tak małym, czymś tak znanym od zarania ludzkości, aby w ten sposób przekazywać prawdę o sobie, że wobec ludzkich starań to było Bożym pragnieniem, aby w tak prosty, nienachalny sposób się to odbywało. A więc widzimy też, że Bóg w ten sposób pokazuje niewystarczalność ludzkiego poznania. Ale, czy, ale właśnie trzeba sobie na marginesie ciągle to zaznaczać i pamiętać, że święty Paweł nie potępia nauki samej w sobie. Czasami jest to błąd niektórych wspólnot chrześcijańskich, które uważają, że od nauki w ogóle trzeba by było się odciąć, bo nauka prowadzi do tego, że człowiek traci wiarę. No i oczywiście to jest taka półprawda, czyli nieprawda, bo prowadzi nauka do odrzucenia Pana Boga <laughs> tylko wtedy, kiedy w tej nauce szuka się potwierdzenia Pana Boga albo szuka się zaprzeczenia. Wtedy każdy dostanie ten sam efekt, czyli rzeczywiście straci wiarę. Ale nauki przyrodnicze służą do poznawania przyrody, a nie do tego, żeby poznać twórcę przyrody. Rozumiał to już święty Paweł. Coś innego na już takich bardzo materialnych przykładach mówi nam dzisiaj Chrystus w Ewangelii.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Podobne będzie Królestwo Niebieskie do dziesięciu panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie Pana Młodego. Pięć z nich było nierozsądnych, a pięć roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły z sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w swoich naczyniach. Gdy pan młody opóźniał, gdy się pan młody opóźniał, senność ogarnęła wszystkie i posnęły. I tutaj widzimy, że zarówno te panny mądre, jak i panny głupie wzięły ze sobą lampy, czyli tę mądrość podstawową, że tak powiem, miały ze sobą, tylko że głupie zadowoliły się tym, co już posiadały, nie dążyły do tego, aby mieć tej mądrości w sobie więcej, aby przewidywać to, co się może stać, aby zaspokoić tę swoją potrzebę w znacznie większym stopniu. Tyle, ile już miały, uważały, że im wystarczy. No, jednakże okazało się, że nie wystarczyło. Lecz o północy rozległo się wołanie: oto pan młody idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy, a nierozsądne rzekły do roztropnych: użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. I tutaj z kolei widzimy, że te nierozsądne panny ponoszą odpowiedzialność za to, że tego rozsądku nie miały więcej. Co dla nas jest jasnym przekazem, że człowiek nie może zrzucić z siebie odpowiedzialności za dążenie do poznania mądrości Bożej. Nie można powiedzieć, że a urodziłem się w takich czasach, urodziłem się w takiej rodzinie, to Pan Bóg mnie zwalnia z myślenia. No właśnie nie. Człowiek jest tak ukształtowa- ukształtowany przez Boga, aby każdy mógł rozpoznawać w swoim życiu dobro na różnych poziomach i to dobro wybierać. Ta mądrość jest dostępna dla każdego, ale nie każdy musi ją wybrać, to znaczy nikt nie jest do tego zmuszony. I co więcej, ktoś, kto z tej mądrości, z poznawania jej rezygnuje, rezygnuje na własną odpowiedzialność. Nikt nie będzie mu w tym pomagał, nikt nie będzie współodpowiedzialny za to, że człowiek dany mądrości nie zdobył. W sensie nie będzie to dla nikogo tłumaczeniem, że nikt mi nie pomógł, że zostałem z tym sam, to nie będzie miało żadnego znaczenia.
Gdy one szły kupić, nadszedł pan młody. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. Nadchodzą w końcu i pozostałe panny, prosząc: Panie, panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, nie znam was. A więc na to zmądrzenie, aby tej mądrości nabyć więcej, albo żeby znaleźć inny, chytrzejszy sposób na to, aby potrzebę mądrości w swoim życiu ominąć, no tego sposobu nie ma. Trzeba mądrość zdobywać, czyli umiejętność odróżniania dobra od zła i wybierania dobra. Tę umiejętność trzeba w sobie rozwijać i nie ma drogi na skróty, to znaczy nic nie jest w stanie tego e, zastąpić. E, I czytamy dalej. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Zwróćmy uwagę, jak jednym z aspektów tego uczestnictwa w Królestwie Niebieskim jest mądrość. Czasami tak w ten sposób o tym w ogóle nie myślimy. Wiemy, że trzeba żyć w łasce uświęcającej. Trzeba najlepiej być w stanie odpustu zupełnego, żeby do tego nieba jak najszybciej się dostać, spełniać dobre uczynki. To myślę, że mamy w głowie poukładane. Ale ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam inny sposób myślenia o tym, bo tak, żeby trwać przy dobrych uczynkach, trwać przy łasce uświęcającej, potrzeba mądrości. Trzeba odróżnić, co jest dobre, co jest złe i wybrać w swoim życiu dobro. Wybierać każdego dnia, każdego poranka, decydować się, że pójdzie się za tym, co w życiu dobre, a nie za tym, co w życiu złe. I nawet jeżeli ktoś ma wiarę najprostszą, najbardziej tradycyjną, nieskomplikowaną, to i tak, i tak efekt jest ten sam, to znaczy wybiera w swoim życiu dążenie do mądrości i tej mądrości rozwija się z dnia na dzień. A więc e, podsumowując, całe to dzisiejsze Słowo Boże czyni nam rozróżnienie na mądrość pochodzącą od Boga, mądrość, która jest dana każdemu człowiekowi, od mądrości tego świata. I z jednej strony ta mądrość Boża jest niezastąpiona, jest koniecznie potrzebna. Z drugiej zaś strony mądrość ludzka, czy ludzka przebiegłość jest niczym przy tym, przy mądrości Bożej i ona nie jest niezbędnie człowiekowi potrzebna. Można dążyć do tej mądrości, ale nie zaniedbując mądrości Bożej. W ten sposób człowiek rozwija się optymalnie, wielowymiarowo i jest to jakaś tam droga dla niektórych ludzi.
Moi drodzy, jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, zapraszam na następne. Proszę, żebyście zostawili łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.